Witam, witam. Chcieliście filmik z twarzą? No to macie. Proszę bardzo, it's me. Dzisiaj będziemy robić bardzo ciekawe rzeczy, ale na pewno tak nie będę wyglądać jeszcze. Czekajcie, ja mam pomysł, dobra? Poczekajcie. Jezu, co ja robię? Dobra. O Boże, nie. <laughs> Co to jest? Kurczę, nic nie widzę. Moje włosy. Boże. <laughs> Tak. Wczoraj był dzień kota, dlatego uznałam, że no, będzie specjalny dzień kota. Dlatego za chwilę będzie mój gość specjalny. Już możecie się domyślać, co to będzie, kto to będzie. Co to będzie? <laughs> Zaraz zobaczycie wszystko, bo nie, to źle wygląda. Momencik, ja to zmienię. I am teraz kamerzysta. Tak, więc dzisiaj tak będziemy, tak dzisiaj będę wyglądać przez cały odcinek. A w sumie miałem to jeszcze założyć. Nie, to czekajcie. <laughs> Nie. Dobra. Powiedzmy, że to <laughs> jakoś wygląda. Nie. No i oczywiście jeszcze gość do tego specjalnie musi dojść. Tak, <laughs> do mikrofonu. To jest mój kotek. Czekaj, czekaj. <laughs> Może nic nie widać przez mikrofon. Się dobraliśmy dzisiaj. Więc kotku, dzisiaj ze mną będziesz przerabiać youtuberów MSP. Jak się z tym czujesz? Wiem. Zaczynamy chyba, co nie? Ale mnie rozświetla normalnie pięknie. Czuję, jak mi to schodzi. Pierwszą youtuberką MSP będzie może... Wpiszmy sobie Dripcie. Dripcia. <laughs> Pozdrawiam. To nie ma tak pisać, tak wiecie, no. Trzymając Maję, tutaj mam mikrofon przed ryjem jeszcze. <laughs> No to mamy Dripcie, więc może poszukajmy jakiegoś fajnego zdjęcia. Ja bym w ogóle wzięła takie, no, jakie ma na kanale profilowym, więc w sumie weźmy sobie te zdjęcie. Jest zdjęciem. W ogóle ta jakość jest świetna, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. No chyba, że coś innego, ale nie wiem, czy to będzie... Nie wiem, dobra, zobaczymy, zobaczymy. I zobaczmy sobie, może po Englishu. A, no tak, można się było tego spodziewać. O, to będzie cudne. To będzie... Nie, czekajcie. Ja mam na to pomysł. A ty, Maja, się siedź tu. Kotku. Patrz do widzów. Patrzcie na nią. Patrzcie się na nią. Ojej, kuniu. Nie, to chyba z nią nie wyjdzie. Dobra, wiecie co? Ja ją może tak... Weź się tu połóż tak fajnie. Może zdejmę tą muchę. Połóż się tutaj. Niech widzowie cię widzą, o ile będą widzieć. Albo nie będą widzieć.
Oh my god, co on tam robi? Dobra, koniec z tego. O Boże, to mi tak już schodzi moje włosy. <laughs> No dobra, jestem kotem przecież. Nawet nie wiem, czy to jest kot jakiś. Wzięłam to od Julki, od mojej sister. Nie pytajcie. Nie pytajcie, nie pytajcie, nie pytajcie. Umieść osadzone, umieść... <laughs> Jestem ciekawa, czy to w ogóle wyjdzie. Ale nie no, dobra, może to zróbmy coś z tym. Chyba że po prostu na czarnym tle bym to dała. <laughs> Boże, co nie, nie. Oh my goodness. Cóż, będzie jak będzie. Z daleka nic nie będzie widać, mam nadzieję. Dripcia, błagam, nie zabij mnie. To jest takie przerabianie na spontanie. Mi się nie chce nad tym siedzieć 5 lat, więc to nie będzie cudne, ekstra piękne. Boże, te usta jeszcze. Nie, nie, nie. No, może ujdzie w tłumie. Dobra, kucie, ty będziesz pod spodem. Nie no, to będzie piękne, to będzie piękne. Ja to widzę już. To jest to. Ja to osiągnęłam. W ogóle w razie czego mam też tutaj tableta, gdyby był potrzebny. Na razie używam myszki, ale zobaczymy. O, szybkie zaznaczanie. Pomoże. I tak, to jest... Nie wiem, jak ja to mam ocenić. Nie. <laughs> Te uszy ucięte, byle jak. Udajmy, że to są uszy, trzeba z nich zrobić prawdziwe uszy. Chociaż to są naprawdę uszy, ale to tak, no niezbyt to wygląda. Nie, nie, to źle wyjdzie, <laughs> to źle wyjdzie. A tam szczerze, tak mi się już nie chce. Ja to muszę przeanalizować. Tak, to wygląda tragicznie. <laughs> Może zróbmy chociaż tak, że to usuńmy. Kurczę, ja muszę zdjąć na chwilę okulary, wy tego nie zobaczycie. Kuźwa, bez okularów, powiem szczerze, to jeszcze <laughs> gorzej wygląda. Ja przepraszam was. To nie był zamieszany efekt. Ja myślałam, że to wyjdzie lepiej, okej? <laughs> Ja przepraszam cię, Dripcia. Ja wiem, że ty mnie nie znasz, ale przepraszam. Jest co jest. Kurczę, to źle, to. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? Klaudia chciała zrobić to szybciej, robi długo i to wygląda jeszcze gorzej, okej. Ja wiem, że są te wszystkie efekty, że można ładniej, żeby te włosy wyglądały, żeby wyglądały jak włosy, co nie, to znaczy to jest sierść akurat, ale no, ale mi chodzi o to, że wiecie, są te wszystkie takie filtry, że może kobitka se ładnie włoski, że jak coś tam wystaje, to jest git, to lepiej to wygląda, ale mi się nie chce w to bawić, szczerze. Dobra, wiecie co, ja mam to gdzieś. Ja to tak zostawiam, chyba że... Czekajcie.
Dobra, aktualnie w tym momencie sama się pogrzebałam. To jest moja skończona praca. Chcesz, Dripcia, to możesz sobie to ustawić na profilowe. Ja będę bardzo <laughs> zadowolona. Nie, dobra, nie, tego nie było. <laughs> Świętujemy Dzień Kota, prawda? Chcecie więcej takich przeróbek? Zostawcie lajka, bo to będę robić częściej takie coś. W takim razie teraz... O Boże, co mi się tu dzieje? <laughs> Nie, poprawka, poprawka. Ja mam po prostu uszy z włosów. Myszka Miki. Przejdźmy może teraz do następnego youtubera. Tą osobą będzie może jakiś chłopak. Może... Wiem, leśnego sobie weźmę. Nie wiem w ogóle, ile osób mam robić. Najwyżej może leśny mech, co? Leśny. <laughs> Dzban. O, kotki. Akurat są kotki, no. U, książkę wydał. A to jest leśny mech, no tak. Ty mam pomysła. Nie, ja to wierę, ja to wierę. No pięknie, leśny mech. No i jakiegoś koteła dobrze by było, prawda, znowu. Kat. Tylko teraz jak to... Ja bym chętnie wzięła ich postacie z MSP, tylko że no... <laughs> Kurczę, ja nie mam ich na MSP i co ja mam zrobić, no. Dobra, za chwilę się tym zajmiemy. Najpierw mam pomysł na to, żeby tutaj... Kurczę, w tych okularach to tak źle mi się widzi, wiecie, o tym, to jest tak przyciemnione, no nie dziwię się, no czarno, ale no... O Boże, jak mnie rozświetliło. Może pobawimy się łatkami. Tak, to <laughs> będzie dobre. No nie, a to za bardzo chyba. A w sumie, no to... Kto to ogarnie? Tekst. No, światła. O, <laughs> słuchawki. Jaki to jest tekst w ogóle? <laughs> Kurczę, trudno tu ogarnąć, jaki to jest font. Walnę sobie jakiś tam podobny. Trudno. Powiedzcie mi, może wy wiecie, jaki to jest font, to bym poprawiła sobie później to. <laughs> Nie wiem po co. Na pewno mi się to kiedyś jeszcze przyda w życiu, no wiadomo. Spróbuję to zrobić, żeby to było jak najbardziej podobne. Trochę to porozciągać i tak dalej, no wiecie. Kurczę, ale skąd się kojarzę ten font, nie wiem. Na MSP chyba taki jest. <laughs> Wyjątkowe połączenie. <laughs> Dopiero teraz to ogarnęłam. Zasmakuj. Ja to usunę, zostawię kuj. O ja cię kręcę, co ja tutaj mam dodać? Dałabym może coś takiego? To jest cudny. Okej, mamy koty. Wytnę na pewno ich najpierw. Kurczę, ten rudy by mi pasował, ale chyba wezmę tego czarnego. Rudego koteła weźmiemy na kolejną osóbkę. Zobaczymy w ogóle, <laughs> kogo ja jeszcze wymyślę, bo nie mam pojęcia, kogo ja wezmę. Ja biorę tak sobie z dupy tych youtuberów. No, leśny to wiem, że mnie zna, chyba. <laughs> Kojarzy mnie może tam wieki temu. Sami Star, kojarzysz coś tam przez mgłę, coś, nie, nie. No cóż. Teraz jestem wenka, bo mam niby wenę, ale to chyba nie o to w tym <laughs> chodzi tu, co nie, kocie? Dobra, biorę tego kotełka. Ja nie wiem, ja chyba to ciasto zostawię z tyłu, <laughs> tu gdzieś. To tak bardzo to nie przeszkadza przecież. Mogłabym ewentualnie z tyłu dać jakąś puszczę, ale Kto to będzie na to patrzeć? Kurczę, w tych okularach powiem wam szczerze, ta jakość jest zdecydowanie lepsza. Jak ja zdejmuję na chwilę te okulary, to on jest taki zły jakościowo, że źle mi się na to patrzy, ale no cóż, nic nie jest idealne. Teraz się zajmę tym pismem tutaj. I teraz co tu napisać? Nie mam pomysłów, okej? Nie wiem, czy to jest dzień kota, czy to jest święto kota. <laughs> Nie no, muszę to sprawdzić, bo będę miała później pretensje do siebie. Nie no, git jest. Git. Dzień kota. Tylko może tutaj bym już dała inny font, bo tam był inny wtedy. Bardziej taki prosty. Jakikolwiek. Dobra, trzeba teraz tu pozmieniać wszystko. Ach. Dobra, tutaj git, jeszcze nowość. I teraz najgorsze jest, co tutaj dodać w ogóle. <laughs> Jeszcze te zasmaku i wyjątkowe połączenie zaraz będę musiała poprawić. Tutaj można dać napis 17 tylko, kurczę, czarny, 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 albo zaraz zmienię. Nie, to biały był biały, to był biały. Tak, super. Ja bym tutaj tak dała mordkę leśnego. Tak, to będzie to. Wracamy do leśnego. To będzie bez sensu. <laughs> Mam to gdzieś. Ma być leśny, prawda? Tylko leśny będzie napis, to będzie smutne. Dobra, jest pan leśny. Okej, jest chyba git. Delete. <laughs> Nie, dobra, nie. Leśny będzie taką Magdą Gessler, która poleca, wiecie, no, leśny kot. Teraz tylko się pozbyć tych badziewi, chyba że zostawić to tak w sumie wyjątkowe połączenie. Takie, wiecie, leśny i kot. To będzie dobre. Tylko ten zasmakuj. Dobra, dawajmy tam to, co youtuberzy uwielbiają najbardziej. Poza lajkami i wyświetleniami oczywiście pod tym filmikiem oraz komentarzami w sumie. A, dobra, no ale... To tak źle wygląda, o Boże. A weź, mam to gdzieś. To wyjątkowe połączenie teraz jest tak mało widoczne. Teraz mam takie mega świetne wyrównanie przez tego kota, ale nie chce mi się tego poprawić. <laughs> Graficy, ja wiem, że tu robię błąd, okej? Wiem, że tu powinno być równo, wiem, że ten kot powinien być tutaj, ale nie chcę mieć takiego wielkiego odstępu. I nie chce mi się tego po prostu poprawiać, tego leśnego przesuwać. Wydaje mi się, że to będzie chyba koniec. Ewentualnie, nie, czekaj, to może tutaj jeszcze bym... Nie wiem, czy to coś da. To rozmycie tutaj. W tych okularach też zbytnio tego nie widzę, więc... Ach, nie chce mi się tego poprawiać. <laughs> Nie, no, to starczy. Nie będę już dawać z tyłu żadnego lasu albo coś. Można by było, ale starczy. Już i tak za dużo na niego czasu poświęciłam. Sorry, leśny. Starczy ci. Masz swój leśny kot. Smacznego.
Kurczę, ale bym się napiła. Mam tutaj taką tutaj super wodę. A nie chcę mi się odsłaniać tego dziadostwa. No syry woda. Komin ważniejszy na nagranie. Ostatnia osoba. No na pewno następną osobą będzie dziewczyna, ponieważ wiadomo, był poprzednio chłopak, więc teraz dziewczyna. No i tak se weszłam na telefon i spojrzałam, a tam była klałii, więc uznałam, czemu nie klałii. Klałii to jest moja imienniczka, więc pozdrawiam. Ja również jestem Klaudia i nawet jesteśmy z tego samego rocznika, więc no ja jestem starsza, jest marca, ale tak, robimy teraz klałii. Klałii. Kurczę, w sumie spoko było teraz wziąć coś, zrobić z jej twarzą. Grafika. I tutaj by się wpisało, jak jest legowisko po Englishu. No, zobaczymy, czy to coś da. Den. Boże, to pewnie to, ja to wezmę. Albo to pierwsze, albo to w sumie, to, albo to. Coś stąd muszę wziąć. Nie no, biorę to, biorę to. To był mój pierwszy wybór, biorę to. No ciekawa jestem, co z tego wyjdzie. Siema kocie. Teraz dobrze było wymyślić jakieś tło. Nie wiem, albo bym dała jakiś tutaj śnieg normalnie, żeby było tak, wiecie, tematycznie. Snow, nie wiem, winter. <laughs> Frozen Castle, o. Kurczę, no, albo coś takiego. Kurczę, no mam pomysł, ale boję się, że to nie wyjdzie. No tak już sobie to wymyśliłam, żebym dała tutaj właśnie zamek obok, tutaj na drugiej górze, żeby właśnie był ten kotek i klałii, ale no... Nie, inaczej to zrobię, inaczej, jednak nie. O, to by się przydało, ale to jest taka jakość, że... O, tu jest, widzę, lepiej, więc to bym wzięła. Dobra, teraz trzeba chyba wybrać tutaj gdzieś klałii jakąś, którąś. Dobra, biorę to. Przepraszam, przepraszam, że to będzie takie smutne, czy nie? Ale no, jest niebieskie. <laughs> To tylko o to chodzi. Oj, teraz będzie troszkę pracy nad tym. Albo nie? <laughs> Okej. Dzięki, szybkie zaznaczanie, ty zawsze ratujesz. Kurczę, gdy początkowo myślałam, że to będzie super pomysł, będzie świetna seria. Coś mi się nie wydaje. <laughs> Prędzej po prostu ci youtuberzy mnie znienawidzą, tak samo wierni fani ich. Ja to wiem. <laughs> O Boże, nie. Co ja zrobiłam? Nie. Ja nie wiem. <laughs> Ojejku. Te włosy. Nie wiem. Ja bym je wycięła chyba, ale tak z drugiej strony to będzie bez włosów, to nie wiem, czy to będzie lepiej wyglądać. A w sumie ryzyk fizyk. Świetnie to wygląda, świetnie. <laughs> Ojejku. Dobra, wpadłam na pomysł, który nie wiem, czy wypali, ale spróbuję to zrobić. I ogólnie, bo to są takie wąsiki, co nie? O tutaj. Może zrobię takie wąsiki? <laughs> A co?
Tak średnio mi to wyszło, no ale no... Nie chce mi się jednak już bawić z tabletem, nadal myszką to robiłam. Widzicie ją? Widzicie ją? Z daleka nie widać tego. <laughs> Dodałabym tu teraz Elzę. Szukałam takiej Elzy wow. Wiecie, że będzie taka piękna. I nie znalazłam, więc chyba pozostanę przy zwykłej takiej Elzie. Trochę smutno. Bym dała, wiecie, jakąś taką albo taką, że o, a co? O Jezu, jakość tej Elzy to jest normalnie, o Boże święty. Dobra, weź mnie, kurde, Elzę z Wikipedii, błagam, bądź normalna. No, dobra, uznam to, niech będzie. Jeszcze takiego Olafa z Wikipedii wdałam, a co? Nie wiem, na co to chodzi w ogóle, dobra. Dobra, wydaje mi się, że to chyba będzie wszystko. Tutaj, wiem, to jest piękne. Normalnie taki plakat Frozenu zrobiłam, że... <laughs> Nie. Co ja mam z głową, ja nie wiem. Nie chce mi się robić cieni, bo można było chociaż... Kurde, kurde, robić cienie, to nie robić cieni. <laughs> Dobra, troszeczkę zrobię. Wydaje mi się, że w miarę coś tu wyszło, ale to może mi się tylko wydawać. To w ogóle ten kot jakoś się zwalił. Jest cudnie, mam tutaj plakat Frozenu z klałii, tutaj jest leśny kot z leśnym. W sumie tutaj też bym mogła troszeczkę nakładkami się pobawić, ale nie wiem, no w sumie. W sumie mogę, no czekajcie, zaraz tego dokończę. No i mamy też piękną dripcię kota. Dobra, dam go tylko czarno-białego, już mam to dosyć tego, nie. Starczy, koniec. Trzy grafiki z trzema osobami zrobione, moja twarz piękna jest, Maja leży nadal tutaj. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Mają, chociaż ona to tam bardzo dużo mi pomogła, ale mam jeszcze z nią kilka planów na odcinki, ok? I mam świetne ubranka dla niej, nie tylko jakaś tam muszka. Mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba i chcielibyście więcej przerabiania youtuberów na coś, nie wiem na co, wiadomo, każdy filmik może być co innego w ogóle, jakiś inny temat do przerabiania, albo tak po prostu z dupy, nie wiem. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu tam na dole kot, przypnę ci serduszko, takie piękne i będzie świetnie. Jeżeli ta seria Wam się spodoba, oczywiście zrobię więcej takich odcinków. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę tam na dole i no, będę częściej oczywiście nagrywać takie rzeczy. A youtuberów jest dużo, pomysłów też jest sporo, dlatego wydaje mi się, że to będzie dobry deal. Wy dacie łapkę w górę, ja będę Wam robić takie rzeczy, cuda, co nie? <laughs> Dobrze, a więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcesz ze mną zostać na dłużej, zostaw subskrypcję na dole. Będę Ci mega wdzięczna. Oczywiście nikogo nie zmuszam do tego. Dziękuję, że byliście i pa pa!
Znęca się nad zwierzętami. <laughs> Koniec.